Cześć, ja jestem Grzesiek.
A ja Piotrek.
Dziś na tapecie mamy sieć AS-i, z którą powiązany jest ten niewątpliwie ciekawy przewód. Najpierw omówimy zasadę działania sieci, a później przejdziemy do konkretów.
Czyli przedstawimy kilka urządzeń pracujących w tym standardzie, zaprogramujemy je i połączymy ze sterownikiem PLC.
AS-i to uniwersalny protokół pozwalający na łączenie, obsługę i komunikację różnorodnych urządzeń. Jest to otwarty standard i pozwala na łączenie urządzeń różnych producentów.
Tak, niewątpliwą zaletą komunikacji z wykorzystaniem AS-i jest ten charakterystyczny żółty przewód, który jednocześnie zasila urządzenia i przenosi informacje. W znacznym stopniu upraszcza to okablowanie.
Racja. Weźmy na przykład taką wyspę wejść analogowych czy kasetę sterującą. Są one zaprojektowane z myślą o kształcie przewodu AS-i. Wcięcia mają za zadanie zredukować możliwość błędnego ułożenia kabla, gdzie wymagana jest odpowiednia polaryzacja.
Co więcej, nie ma konieczności odizolowania kabla, aby wiedzieć, gdzie jest plus, a gdzie minus.
Jedną z charakterystycznych cech sieci AS-i to fakt, że te same żyły służą do zasilania i komunikacji. Dlatego też ramka nadawana w naturalnym kodzie binarnym jest kodowana według zasad kodu Manchester i konwertowana na impulsy prądowe z przedziału 0,60 mA.
Za pomocą specjalnego zasilacza impulsy prądowe są przekształcane na impulsy napięciowe, które mogą być wykryte przez odbiornik. Następnie są konwertowane na sekwencje bitów.
Dobra, Piotrek, koniec tej teorii, bo zanudzimy widzów. Pokażmy stanowiska, które są w pełni wykonane z sieci AS-i.
Dobra, pełen system składa się z trzech podstawowych elementów. Pierwszy z nich to zasilacz. Zasilacze sieci AS-i dostarczają napięcie około 30 V. W ten sposób również w bardzo rozległych aplikacjach można dostarczyć zasilanie 24 V do poszczególnych czujników.
Kolejnym istotnym urządzeniem jest skaner sieci, czyli urządzenie typu master. Jest on swego rodzaju zarządcą, który odpytuje pozostałe stacje. Dodatkowo umożliwia on współpracę z siecią nadrzędną, jak chociażby Profinet czy Profibus.
A wszystkie te stacje to trzeci element w całej układance. Są to różnego rodzaju czujniki i aktuatory. W jednym obwodzie może znajdować się do 62 urządzeń typu Slave. To stanowisko to doskonała makieta systemu bezpieczeństwa opartego na sieci AS-i.
Masterem w tym układzie jest monitor bezpieczeństwa. Na podstawie wszystkich sygnałów, jakie otrzymuje po sieci AS-i, steruje wyjściem bezpieczeństwa, który uruchamia silnik.
Program sterujący zapisany jest na takiej karcie podobnej do karty SIM. W przypadku uszkodzenia elementu bardzo łatwo jest go zastąpić nowym.
Dobra, Piotrek, skoro wspomniałeś o programie, to może wspomnijmy o oprogramowaniu, środowisku.
Dobra. Narzędziem, w którym została stworzona logika tego układu, jest środowisko Asimon.
Monitor ma port micro USB, który umożliwia podłączenie do niego komputera.
W narzędziu Asimon oprócz intuicyjnego programowania logiki możemy podejrzeć poszczególne bloki czy stany wszystkich podłączonych do niego czujników.
W prosty sposób możemy sterować nie tylko wyjściami safety dostępnymi w układzie, ale również wszystkimi elementami wykonawczymi podpiętymi do przewodu, jak chociażby kolumną sygnalizacyjną. Wśród wszystkich dostępnych na tym stanowisku elementów roboczych wyróżnić możemy monitor prędkości. Zbiera on dane z enkodera i odczytuje prędkość obrotową.
Na tym stanowisku pod spodem jest zamontowany silnik, do którego jest podłączony enkoder, a ten z kolei do monitora prędkości.
Tak, przenieśmy się teraz do środowiska Asimon. Możemy w nim podejrzeć aktualne wartości pracy silnika. To są otrzymane impulsy z enkodera. Przyjmując, że jego rozdzielczość to 2048 impulsów na obrót, to jego aktualna prędkość wynosi około 2,5 obrotu na sekundę.
Po przekroczeniu zadanej prędkości silnik się zatrzyma. Można go uruchomić po resecie. W pełni działający układ bezpieczeństwa. Przejdźmy do następnego zestawu. Ma on równie ciekawe zabawki. Masterem w tym układzie jest bramka Profinet.
Można ją skomunikować ze sterownikiem PLC obsługującym ten protokół. Należy do sterownika wgrać pliki GSD bramki i to wystarczy, aby móc w nim odczytać stany urządzeń z sieci ASI.
Bramka Profinet ma wyświetlacz, który może okazać się przydatny. Za jego pomocą przetestujemy stany logiczne urządzeń, ewentualnie zdiagnozujemy występujący błąd. Na przykład możemy podejrzeć aktualne wartości z czujników analogowych, które obsługuje ta wyspa.
Zatrzymajmy się może jeszcze na chwilę przy tej wyspie. Obsługuje ona sygnały analogowe. Wszystkie. Ten akurat model posiada 4 wejścia analogowe prądowe, ale są też modele obsługujące wejścia napięciowe czy sygnały z czujników temperatury.
Tak, nie trzeba zatem kupować specjalnych czujników pracujących z protokołem ASI. Wystarczy taki zwykły sensor dający sygnał 4,20 mA.
Dokładnie. Niektóre urządzenia wymagają jeszcze dodatkowego zasilania. W tym celu używamy drugiego przewodu, dokładnie tego, o kolorze czarnym. W naszym przypadku ten przewód przechodzi właściwie przez większość urządzeń na stanowisku. Może wyjaśnisz, co to za urządzenia i do czego służą?
Pewnie, zaraz po wyspie mamy kasetę sterującą. Nie trzeba tu dużo mówić, dwa przyciski z podświetleniem. Dalej mamy moduł G20. Jest to ciekawe rozwiązanie. Jest on przeznaczony do sterowania pracą przenośników rolkowych napędzanych prądem stałym, tzw. MDR. Ma poprawić szybkość budowy i wydajność systemów z rolkami.
Z tego, co wyczytałem, to jeden moduł G20 może sterować nawet dwoma silnikami.
Dokładnie.
Podobny moduł również do zastosowania poza szafą sterowniczą to moduł z serii G12.
Mamy go tutaj.
O, dokładnie.
Ale przejdźmy od razu do kolejnego urządzenia. Jest to moduł IO K5. Doskonałe rozwiązanie do skrzynek przyłączeniowych, gdzie porządkowanie przewodów przyprawia o ból głowy. Jest to jedna z nowszych propozycji w rodzinie modułów Pepperl+Fuchs. Duża zaleta to zaciski wtykowe, umożliwiające beznarzędziowy montaż przewodów, dzięki czemu można wcześniej przygotować okablowanie. Jest to przydatne, zwłaszcza jeśli moduł jest zamontowany w trudno dostępnej pozycji.
No i jest jeszcze moduł safety.
Mamy go tutaj. Coś na jego temat?
Można do niego podłączyć bariery świetlne.
To wszystko?
No i jeszcze inne czujniki bezpieczeństwa. A, i może pracować 20 lat bez żadnych przerw.
Spoko.
Mówimy ciągle o tych urządzeniach, jak się komunikują, jakie mają zalety, ale nie wspomnieliśmy o jeszcze jednym bardzo ważnym elemencie systemu, jakim jest programator.
Tak, to niezbędne urządzenie do uruchomienia, jak i diagnostyki sieci AS-i. Dzięki niemu odczytamy adres slave, ale i go nadamy.
Używa się go bardzo łatwo. Urządzenia mają specjalny port służący do ich konfiguracji. W zestawie mamy różnego rodzaju kable. Podłączmy się na przykład do wyspy KE5.
Przyciskiem ADR włączam urządzenie. Tym samym przyciskiem odczytuję adres urządzenia. Aby nadać inny adres, strzałkami wybieram wartość, natomiast przyciskiem PGR zapisuję adres do urządzenia.
Grzesiu, na początku obiecaliśmy, że pokażemy komunikację bramki Profinet ze sterownikiem PLC. Przejdziemy do tego teraz?
Pewnie. Do takiej komunikacji niezbędne są pliki GSD. Znajdziemy je na stronie producenta.
Ich instalacja to formalność, więc przejdźmy od razu do strony konfiguracji.
Z katalogu urządzeń wyszukujemy i dodajemy do projektu naszą bramkę. W jej konfiguracji dodajemy moduły cyfrowe z pierwszego obwodu. W sieci znajdują się również moduły analogowe, więc użyjemy również ich.
W dokumentacji technicznej bramki znajdziemy szczegółowy opis, jakich użyć danych do odczytania konkretnych urządzeń. Przykładowo, kaseta sterująca ma adres 11A, więc użyjemy bitu pierwszego i drugiego w piątym bajcie. Uwzględniając przesunięcie w TIA Portal, adresy przycisków to 6.0 i 6.1.
To jest przykładowa aplikacja do migania lampki w zależności od odległości obiektu od czujnika analogowego.
Wszystkie urządzenia, które wystąpiły w tym filmie, zostały nam przesłane przez naszego partnera, firmę Pepperl+Fuchs. To już drugi raz, kiedy mamy do czynienia z ich urządzeniami i możemy je z czystym sumieniem polecić. Więcej informacji o tych urządzeniach znajdziecie w linkach w opisie filmu.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Cześć!
Cześć!